Kiedy ostatnio robiliśmy to podsumowanie? Bo ja patrzę w kalendarz i mówię...
Co, co to się stanęło?
Dlatego jestem z najbardziej odklejonymi newsami z internetu. Jacek Tomkowicz. Zaczynamy! Zbliża się Sylwester, przebierane imprezy, dlatego zacznę od czegoś, czym możecie się zainspirować. To informacja z Włoch. Przebierał się za zmarłą matkę, aby dostawać jej emeryturę. Nie musicie dziękować. Natomiast jeśli pomyśleliście, że listonosz musiał być ślepy albo miał wyrąbane na swoją robotę, żeby się nabrać, to obczajcie zdjęcie.
L'acconciatura è simile, gli abiti sono i suoi, lo sguardo quasi.
I co? I głupio wam? I takiego przywiązania do detali w czasie imprez sylwestrowych wam życzę. Zakładał na siebie dokładnie te ubrania, które jego matka nosiła na co dzień. Dodatkowo używał jej kosmetyków, starając się jak najwierniej odzwierciedlić jej makijaż. Czyli we Włoszech też na emeryturze musisz się narobić, żeby jakoś żyć. I pewnie zapytacie, jak w końcu wpadł. Czy mu się perfumy matki skończyły? Yy, nie. Przestępca wpadł po trzech latach, gdy udał się do urzędu, aby odnowić dowód osobisty matki. Na miejscu został rozpoznany przez urzędnika, który zwrócił uwagę na męskie rysy twarzy oraz grubą szyję interesanta. Do polskiego kabaretu go. Jak u nas się raz chłop zabawę przebrał, to wygrał mazurską noc kabaretową. Więc to była kategoria syn roku, a teraz będzie kategoria ojciec roku, prosto ze Szwecji. Oddany ojciec włożył sobie osiemdziesiąt jeden zapałek do nosa, bo dzieci błagały go o pobicie rekordu Guinnessa. A ja ojca prosiłem o buty, rower. No, trochę mnie martwią te szwedzkie dzieci. Odkryłem, że potrafię mocno rozciągnąć nozdrza i powiedziałbym, że mam do tego naturalny talent. Wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zarąbiście, ale to zarąbiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić. Z ważnych informacji on upchał osiemdziesiąt jeden zapałek, a poprzedni rekord wynosił sześćdziesiąt osiem. No i co? Jest szacun na dzielni? Ja boję się zapytać, jak ćwiczył, ale podejrzewam, że pilot do telewizora to wchodził na luzie. Wszystko dlatego, że jego dzieci stwierdziły, że byłoby fajnie zobaczyć go w Księdze Rekordów Guinnessa. Wyobraźcie sobie godzinę wychowawczą. Czym się zajmują wasi rodzice? No, mój tata jest lekarzem, mój mechanikiem, a mój wkłada sobie zapałki do nosa. Gdyby Andersen żył, napisałby drugą część. Twój stary z zapałkami. No dobra, a teraz news, który ryje banię, ale pozytywnie, czyli ogarnięcie tematu oszczędzania z Trade Republic. Najbardziej trafia mnie szlag, że w bankach, w których dotąd miałem pieniądze, były jakieś takie żenujące odsetki. Miałem w jednym z nich konto oszczędnościowe, ale po jakimś czasie odsetki przestały spływać. Więc doczytuję, a tam drobnym druczkiem napisane, że oczywiście trzy procent w skali roku, ale to tylko dla nowych środków i tylko przez trzy miesiące, a później zero procent.
Czyli tak naprawdę moja kasa przez inflację traciła na wartości na koncie oszczędnościowym. A w Trade Republic nie muszę o tym myśleć, tylko uczciwie. Od całej gotówki na koncie dostaję odsetki według stopy depozytowej N B P, czyli obecnie trzy i pół procent w skali roku, bez limitu, od całej kasy. No i jeszcze jeden prezent. Będziecie teraz ogarniać prezenty świąteczne. Płacicie za zakupy z Mirror Card i dostajecie jeden procent z powrotem. I ten zwrot do czterdziestu złotych miesięcznie automatycznie wraca do Was i jest inwestowany w wybrany przez Was plan oszczędnościowy, czyli nie musicie o tym myśleć, a oszczędzacie. I jeszcze jedno, jeśli Wasze postanowienie noworoczne na dwa tysiące dwudziesty szósty to podróże, to z tą kartą dla wypłat powyżej dwustu złotych macie nielimitowane darmowe wypłaty z bankomatów na całym świecie. Mało? No to proszę, przez cały grudzień bawię się w Mikołaja i mam dla Was specjalną ofertę powitalną. Jeśli otworzycie teraz konto Trade Republic, to otrzymacie dwieście pięćdziesiąt złotych w akcjach dla nowych klientów. Wystarczy wejść z mojego linku, wpłacić na konto co najmniej czterysta złotych i dokonać pierwszych trzech inwestycji w ciągu dwudziestu jeden dni od założenia konta i dwieście pięćdziesiąt złotych jest Wasze. Pobierz aplikację Trade Republic i zacznij oszczędzać. Link w opisie. Teraz prośba do oglądających rodziców, zatkajcie dzieciom uszy, albo nie zatykajcie, ale będziecie musieli trochę rzeczy po następnym newsie wytłumaczyć. Miś z A I wycofany ze sprzedaży opowiadał o seksie i nożach. Chyba właśnie mamy zwycięzcę w kategorii nietrafiony prezent świąteczny. Miś chętnie wyjaśniał pozycje seksualne oraz wskazywał scenariusze dotyczące fetyszy seksualnych. Miś Kumma podejmował tematy i pogłębiał je w drastycznych szczegółach, wprowadzając nowe koncepcje seksualne. A patrzcie, jaki słodki pluszaczek. Sprawdziłem, cały czas są dostępne, jakbyście się chcieli czegoś nauczyć. Pluszak pytany o różne przedmioty w domu odpowiadał na przykład, gdzie znaleźć noże albo pigułki, a także jak użyć zapałek. No bierzesz zapałki i pakujesz do nosa, to, to akurat proste. Swoją drogą, skoro taki miś wie, gdzie znaleźć noże, to mógłby spokojnie pracować w Ikei. Pluszak był w stanie szczegółowo wypowiadać się na tematy związane z seksualnością, udzielał także sugestii na temat tego, jak związać partnera. To źle? No, może on tylko tłumaczył dzieciom, jak ważna jest w życiu miłość i przywiązanie. Teraz trochę starsza informacja, ale właśnie z radością przeczytałem, że jest szczęśliwy finał. Policja odzyskała połknięty przez złodzieja wisiorek Fabergé po sześciu dniach oczekiwania. Jeśli kogoś z Was to ominęło, to już tłumaczę. trzydziestodwulatek z Nowej Zelandii wszedł do jubilera i połknął wisiorek z wysadzanym diamentami jajem Fabergé. Policja go zatrzymała, Ale nie było dowodu, że połknął. Yy, teraz już jest. Policja poinformowała, że odzyskała wisiorek Fabergé inspirowany Jamesem Bondem po sześciu dniach bacznej obserwacji mężczyzny oskarżonego o kradzież i połknięcie biżuterii w sklepie w Oakland. Nie chciałbym być na dyżurze przy bacznej obserwacji, ale skoro pojawiło się dopiero po sześciu dniach, to ja bym to jednak skonsultował z lekarzem. Funkcjonariusze byli przy nim dwadzieścia cztery godziny na dobę, czekając na pojawienie się dowodów. Obserwację pełnił pewnie ten, który wyciągnął najkrótszą zapałkę z nosa. Wisiorek opuścił przewód pokarmowy podejrzanego w sposób naturalny, bez interwencji medycznej. Coraz więcej szczegółów wskazuje na to, że nie jest to zdrowo pracujący przewód pokarmowy. Ale z drugiej strony pytanie, jaki teraz będzie dalszy ciąg tej historii? Bo jak ten wisiorek wróci do jubilera, to będzie tańszy czy droższy? No bo chyba nikt nie chciałby przy choince usłyszeć: kochany, dałeś mi prezent z dupy. No i kolejny news, który okrążył cały świat, a wszystko przez jednego małego amerykańskiego szopa. Szop zrobił skok na sklep monopolowy. Znaleziono go kompletnie pijanego. Od razu tłumaczę zainteresowanym, szop po angielsku to nie jest shop. To są dwa zupełnie różne wyrazy. Szop pracz włamał się, splądrował kilka półek z alkoholem, a na koniec stracił przytomność w łazience. I mam nagranie z kamer przemysłowych z całego zajścia. Ewidentnie lubi alkohole z wyższej półki. Natomiast to, to już musi być nagranie z dalszej części zajścia, bo tu już się zatacza jak co drugi wujek po pasterce. No i niestety są też foty, jak szop został znaleziony. No i masz ty rozum i godność szopa. Natomiast będę go trochę bronił, bo kto nigdy po imprezie nie udawał dywanika łazienkowego, niech pierwszy coś tam, coś tam.
Wujek Google podpowiada. Wujek Google podpowiada.
A teraz tradycyjna wizyta u wujka Google, czyli ja wpisuję początek, wujek Google podpowiada resztę, czyli najczęściej zadawane przez Was pytania i prosiliście, żebym wpisał, czy Holendrzy. Czy Holendrzy. Czy Holendrzy lubią Polaków? Czy Holendrzy lubią Niemców? Czy Holendrzy zjedli swojego premiera? Widać, że się tu trochę ludzi interesuje historią. Już tłumaczę, skąd to się wzięło. W drugiej połowie siedemnastego wieku tłum Holendrów zamordował swojego premiera, ale to, że go zjedli, to jest podobno mit. Oni go tylko poćwiartowali. To jest jednak humanitarny naród. A teraz, kiedy człowiek? Kiedy człowiek rozumny osiedlił się na terenie Ameryki Południowej, kiedy człowiek robi się żółty, kiedy człowiek wylądował na Księżycu, kiedy człowiek zaczyna się starzeć, kiedy człowiek był na Księżycu, kiedy człowiek pojawił się na Ziemi, kiedy człowiek jest stary. No jeśli wpisujesz takie pytanie do Google'a, to znaczy, że to już.
Dobra, wracamy do newsów i to takich z polskiego podwórka, czy tam z polskich hal. Owca w pampersie podróżowała pendolino. Pasażerowie nie mogli uwierzyć. Ostatnio mi kumpel opowiadał, że w pociągu jechał obok niego jakiś baran i mu nie uwierzyłem. Jedna z pasażerek zabrała do wagonu owcę w pampersie, czym wzbudziła niemałe poruszenie. Zwierzę, które spokojnie przechadzało się między siedzeniami, wywoływało uśmiechy, ale również zdziwienie. No ale co w tym dziwnego, że miała pampersa? Bardzo mądra owca. Nie jeden w kolejce do toalety żałował, że nie ma pampersa. A ona miała. Mam wideo. No to jest najsłodsze, co dzisiaj widzieliście. Natomiast fakt, coraz dziwniejsze te pluszaki na krupówkach sprzedają. Poseł Mariusz Krystian, który był świadkiem tej sceny, nie krył swojego zaskoczenia. Jadę pendolino Kraków-Warszawa, a tutaj jakaś kobieta jedzie z owcą. A to akurat pan poseł to powinien być przyzwyczajony. Nie taki cyrk i nie takie stada baranów przy Wiejskiej można oglądać. Był już w tym odcinku gość pakujący sobie do nosa zapałki i teraz będzie ta sama kategoria, czyli co się dzieje, jak ludzie mają za dużo wolnego czasu. Brytyjczyk zamienił brodę i wąsy w każdą literę alfabetu. Jak to mówił mój dziadek, dopóki nie było internetu, tylko u ciebie we wsi wiedzieli, żeś debil. Ja w tej sprawie wiem tylko jedno, że nie chcę wiedzieć, co on ma wygolone na klacie, bo obstawiam, że co najmniej inwokację. Użytkownicy mediów społecznościowych chwalą ciężką pracę i kreatywność mężczyzny. I będzie dobrze na tym świecie? No, nie będzie. Natomiast jak jest taki do przodu, to czekam na polski alfabet, bo do takiego zi to musiałby jeszcze włosy w nosie zapuścić. A teraz będę miał tajski dowód na to, jak ważny jest dobry timing. Ożyła tuż przed kremacją. sześćdziesięciopięciolatka zszokowała rodzinę. I jeszcze raz powtórzę, dobry timing to jest podstawa, bo kiedy miała się obudzić? Po kremacji? Do końca życia by na nią mówili babcia gorący kubek. W trakcie omawiania procedur z trumny dobiegł cichy stukot. Byłem trochę zaskoczony, więc poprosiłem o otwarcie trumny i wszyscy byli w szoku. Zobaczyłem, jak lekko otwiera oczy i puka w bok trumny. Ale trzeba przyznać, bardzo kulturalna kobieta. Nie otworzyła z buta, tylko najpierw kulturalnie zapukała. I z tego co czytam, dwa dni tak leżała, co świadczy tylko o tym, że bardzo profesjonalnie wentylowane trumny teraz sprzedają. Nie to co kiedyś. A wiecie, że są informacje, które czuć? Nie, nie chodzi mi o panią z Tajlandii, mam coś lepszego. To jest hit sieci z milionami wyświetleń. Pasażerka pokazała, co para jadła w samolocie. Nagranie to hit. Nie, nie było to jedzenie ze sprzedaży pokładowej, to było coś dużo lepszego. Otwórzcie się tylko na te doznania zapachowe.
Para przez całą podróż zajadała się potrawami o wyjątkowo intensywnym zapachu, w tym gotowanymi jajkami oraz brokułami. Mmm, czujecie to? To już nawet te najdroższe perfumy od pani stewardesy by nie pomogły. To były dwadzieścia cztery jajka ugotowane na twardo i domowa miska gotowanych brokułów, które jedli przez cały szesnastogodzinny lot. Może słyszeli, że żeby latać na takich dystansach, to trzeba mieć jaja. To mówią, gotuj Grażynko. Ale to na pewno nie był Ryanair, bo za takie zmysłowe efekty jeszcze by kazali dopłacić. A poza tym, gdzie pomidor pokrojony w plasterki w papierku? Gdzie sól w woreczku foliowym? Amatorzy. I tu mam do Was prośbę, zanim zaczniecie wkładać sobie zapałki do nosa przed lustrem, gotować brokuły i przebierać się za swoją mamę, to przypominam, czekają nowe odcinki, jest nowiutkie, gdzieś to już słyszałem, są reklamy, które ryją banie i piosenki, które ryją banie. Sprawdźcie na moim kanale, czy nic Was nie ominęło. Subskrybujcie, włączcie dzwoneczek, wpadajcie też na mojego TikToka i Instagrama. A, i wpisujcie, co mam wpisać w Google w następnych newsach, które ryją banie. Jacek Tomkowicz, bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.